Psalm pierwszy. Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie siada w kole szyderców. Lecz ma upodobanie w prawie Pana, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego nie więdną. Co uczyni, pomyślnie wypada. Nie tak występni, nie tak. Są oni jak plewa, którą wiatr rozmiata. To też występni nie ostoją się na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Bo Pan uznaje drogę sprawiedliwych, a droga występnych zaginie. Amen. Szczęście płynące z miłości jest nie do opisania. Je trzeba przeżyć i odczuć w całości swego serca. Pozwolę sobie opisać krótką historię, jaka mi się maluje po przeczytaniu tego psalmu. Pewnego dnia ojciec tchnieniem swych ust dał życie dziecku. Dziecko usiadło naprzeciw ojca i patrzyli na siebie twarzą w twarz. Pewnego dnia jednak dziecko odwróciło wzrok od ojca i rozpaczliwie poszukiwało go. Jednakże twarzy ojca nigdzie nie mogło już znaleźć. Zauważyło, że jest w innym miejscu, którego nie zna, oraz ogień, który wydobywał się z ogniska, które nie gasło, i usłyszało dochodzący głos zewsząd. Dziecko, wróć do mnie. Jak to mam uczynić, ojcze, skoro nie znam drogi? Jak wrócić do domu? Odpowiedziało dziecko. Na co ojciec powiedział: Poczekaj przy ognisku, poślę po ciebie mojego ukochanego syna, on ci wskaże drogę do domu. Tylko uważaj, ażebyś przypadkiem nie oddalił się od ognia. Dziecko czekając chciało ogrzać swoje dłonie przy ogniu, ale nie odczuwało ciepła. Rozglądało się i zobaczyło inny świat. Zwiedzione ciekawością oddalało się każdego dnia od ognia. Tymczasem ojciec powiedział do ukochanego syna: Synku mój ukochany, dziecko, któremu dałem życie, oddaliło się od nas. Proszę ciebie, zejdź do niego i przyprowadź go do domu. Syn odpowiedział: Dobrze, ojcze, z miłości do ciebie to uczynię. Oby dziecko rozpoznało we mnie twoją twarz i zechciało pójść za mną. Na co ojciec odpowiedział: Musisz pokazać naszą miłość i nasze pragnienie trwania znowu razem, twarzą w twarz. Syn więc zszedł z góry do dziecka, by wypełnić wszystko, co powiedział mu ojciec. Na dole pokazał, jak trwać przy ogniu i jak odczuwać ciepło płynące z ogniska oraz drogę, jak wrócić do domu. Oto dwie drogi życia. Można trwać w miłości twarzą w twarz z Ojcem Bogiem, który prawdziwie kocha, albo można odwrócić wzrok i podążać własną drogą bez miłości, wiedzionym ciekawością. W konsekwencji każdego dnia będzie nam coraz zimniej i jest to nasz wybór. Nie ma trzeciej drogi. Nie dlatego, że ja tak mówię, ale dlatego, iż Bóg tak mówi. Jak jest napisane w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty, w wersecie piętnastym. Patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Trwajmy więc przy Jezusie, albowiem On jest prawdziwym drzewem, które zasadził Bóg, tu dla nas, dla naszego zbawienia, jako drogowskaz do domu, do Ojca. Amen.